Jedną z pierwszych decyzji Adama Bodnara po utworzeniu rządu zdrady, rządu Koalicji Obywatelskiej, koalicji 13 grudnia, było utworzenie zespołu prokuratorów do ścigania polskich żołnierzy, którzy z narażeniem życia, żołnierzy i strażników granicznych, którzy z narażeniem życia bronią i bronili polskiej granicy. I teraz, tuż po wyborach prezydenckich, dowiadujemy się, że jeden z tych żołnierzy, który oddał ostrzegawcze strzały w kierunku nielegalnych migrantów, którzy mogli zagrażać jego życiu, i on teraz usłyszał zarzuty. Bodnar, ty jesteś po prostu uosobieniem antypolonizmu dla mnie. I to, co robisz z polskimi mundurowymi, jest haniebne. I naród polski się na to nie zgadza. Ten człowiek, który usłyszał te zarzuty, ten młody żołnierz, jak wrócimy do władzy, te wszystkie zarzuty zostaną wywalone do kosza, a ten człowiek zostanie odznaczony za swoją służbę na granicy. Za to, że ryzykuje życiem, żeby chronić polskiej granicy. Bo co zamierzacie? Zamierzacie rzeczywiście zastraszyć żołnierzy, strażników granicznych, policjantów, żeby bali się tknąć nielegalnych migrantów? Żeby przyjmowali ich ze strony niemieckiej, ze strony białoruskiej, żeby pomagali im uzyskiwać zgody na azyl, żeby tutaj byli finansowani przez polskiego podatnika, żeby mogło dochodzić do takich scen jak wczoraj w Toruniu, gdzie kobiety będą atakowane przez tych migrantów, dlatego że będą czuć się zupełnie bezkarni, bo będą mieli świadomość, że popełnią jakieś przestępstwo, jakiś żołnierz czy policjant ich złapie i to jeszcze ten policjant i żołnierz poniosą konsekwencje. Na tym wam zależy? My jako Polacy jesteśmy murem za polskim mundurem i uważamy, że jeśli potrzeba, to macie nasze pełne wsparcie. I jak potrzeba, to strzelajcie. W obronie własnego życia, w obronie ojczyzny, w obronie granicy macie prawo używać broni. Bo to jest wasze też zadanie, to jest wasza służba. I żaden Bodnar, żaden antypolak w tym rządzie nie może wam tego zabronić. Pozdrawiam.